Piątek trzynastego to jest akurat coś takiego, że każdy ma w kuchni jakieś takie doświadczenie niekoniecznie fajne, prawda? Że tak samo długo jak można opowiadać nieraz o tym, co się udało, a nawet dłużej można opowiadać o tym, co się nie udało.
Czekam, aż Zbyszek ugotuje coś pysznego, bo jestem bardzo, bardzo głodna.
Obsmażam teraz śledzie, później je będę zapiekał razem z jabłuszkami, które były też zapiekane, przysmażone wcześniej razem z nimi, tak żeby było troszeczkę zapach. Jest to taka jedna z moich ulubionych przekąsek, śledź z jabłkiem i z bazylią. Trzeba wiedzieć, że ja należę do takiego klubu śledziożerców, więc co roku spotykamy się w miesiącach na L w Szczecinie, w knajpie na końcu korytarza u Bolka Sobolewskiego i tam przygotowujemy każdy z nas śledziożerców potrawę ze śledzi właśnie. I jabłuszka tylko bazylią. Bazylią, one są smażone na maśle i na oliwie. O właśnie. Naturalnie śledź przywiera, ale teraz będzie najważniejsze. Akurat w tym sposobie przygotowania śledzia. I właśnie trzeba będzie zdeglasować patelenkę, prawda? Bo to właśnie mamy to. Żeby to wszystko, co jest, a co też ma smak piękny, co przywarło, odkleić od patelni. I żeby nam po prostu nie uciekło do kosza, żeby to zostało tym, co będziemy mieli. Dzisiaj zaczynamy od ryb, które są w Polsce niestety w ogóle niejadane, mimo że mamy jedne z najfajniejszych ryb na świecie. Jeszcze w osiemnastym wieku mówiono, że jak łosoś to tylko z Wisły, prawda, krakowski to na całym świecie, nawet w dziewiętnastym. Na początku dwudziestego wieku wielkie dwustu-trzystukilowe jesiotry jeździły na targi do Warszawy, prawda? Gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam z Dolnej Wisły. Co więcej, były jesiotry sobie w Sandomierzu, prawda? Były wielkie trocie, no to wszystko było. I gdzieś tam zniknęło, w ogóle ryby zniknęły ze stołów, pojawiały się bardzo sporadycznie, najczęściej w postaci jakiegoś kompletnego, ohydnego fileta. I czasami właśnie jak ktoś gotuje ryby, to nawet te najpiękniejsze, a zwłaszcza najpiękniejsze, najszlachetniejsze gatunki, to robi tak, jakby chciał je naprawdę koniecznie zepsuć.
Więc jakby tutaj pokażemy, co można zrobić takiego, żeby tego pecha akurat w kuchni odwrócić. Czyli kilka prostych zasad gotowania, między innymi z dwoma, z dwiema naczelnymi zasadami, takimi moimi. Pierwsza naczelna zasada gotowania to jest nigdy nie zaczynaj gotowania bez otwartej butelki czegoś dobrego, prawda? Bo to jest, jest to zasada potwornie istotna. Druga, jeszcze ważniejsza zasada gotowania, która przysparza ludziom nieprzestrzeganie i przysparza ludziom wielu stresów, odbiera apetyt, prawda, powoduje wrzody na żołądku, to jest zasada, jeżeli czegoś nie masz, to tak naprawdę do niczego w kuchni nie było ci to dzisiaj potrzebne. Sumik, czyli sumak po czesku, po węgiersku harcza. Ładne zwierzątko, zobaczę, czy... Nie, nie zostawili mi wątroby. O.
Jesteśmy już chyba w komplecie, więc możemy z małym poślizgiem zacząć nasze dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że jest to pierwsze z całej serii takich właśnie kulinarno-winiarskich spotkań, które będą się odbywały w tym miejscu. Chciałem powiedzieć krótko o tym miejscu, bo jest to miejsce właściwie na Lubelszczyźnie wyjątkowe, bo mamy tutaj otwartą kuchnię, bardzo dobrze zorganizowaną, miejsce, w którym możemy swobodnie też współuczestniczyć w tworzeniu jedzenia. I właśnie w tej konwencji będziemy się starali tutaj działać. Dzisiaj na tym pierwszym spotkaniu inicjacyjnym przez szaleństwo kulinarne będzie prowadził Państwa Zbyszek Kmieć.
Dzisiaj mamy piątek trzynastego, czyli dzień, gdzie prawo Murphy'ego mówiące wszystko, co może się nie udać, na pewno może się nie uda, na pewno się nie uda, działa mniej więcej tak ze zdwojoną, a może z ośmiokrotnioną, może z trzynastokrotnioną siłą, tak można by powiedzieć, prawda, w tym momencie. A w gotowaniu jest mniej więcej tak, że im bardziej się staramy, tym często wychodzi gorzej.
Do śledzia można się napić wina, co może się wydawać kontrowersyjne. No po pierwsze, co, co do śledzia, prawda, wziąć, a dwa, w ogóle niebiałe wino do ryby to też jest pewnego rodzaju próba złamania pewnych stereotypów, które w Polsce są dosyć tak mocno utrwalone. Jest nas osób piętnaście, w związku z czym po cztery trzy osoby trzeba się tutaj zebrać, chyba że gdzieś wystarczy mniej osób pewnie.
To ja proponuję inaczej, żeby wybrać sobie jakby jakichś liderów po prostu, a reszta może sobie ganiać.
Kto co chce.
Większość sumu.
To No.
<laughs> No.
E, większy z sumów będzie pieczony chyba w całości, zobaczymy, więc jego tylko e, uci- uciąć tylko płetwy i tak dalej.
Aha. Jasne.
Płetw nie wyrzucać.
Okej, nie ma sprawy. No.
Płetw nie wyrzucać. Mniejszy z sumów e, trzeba będzie po prostu pokroić na dzwonka.
No. Dzwonki takie, no.
Tak, na, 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 na dzwonki, takie, takie, takie duże dzwonki.
Okej.
Łe, łba też nie wyrzucać i tak dalej, płetw nie wyrzucać.
Okej.
Pokroić, rozebrać mniejszy z sumów, prawda? Przy tym tym.
No. Czy zaraz ustalmy, który to jest mniejszy, który to jest większy.
No to zobaczmy na wagę.
W zasadzie no ten jest... One są po, bardzo podobne.
Kroimy palce sobie obci- ob tym, co my robimy.
No ale to nie był dobry wybór.
Krajamy. Nie był. Jakbyśmy wiedziały, że to tyle pracy, to...
Myślałyśmy, że to będzie deser z bitą śmietaną.
Mam do czynienia z burakami. Co więcej, zawiązałem braterstwo krwi z nimi.
Robię duże zamieszanie.
Szczupaki jakby całe w dzwonka, łbów nie wyrzucać. Przy linach to się jeszcze zastanowimy.
A ja, jakiej grubości dzwonk robimy z suma?
I tak, żeby było dla każdego, czyli siedemnaście dzwonków.
Aha, <laughs> dobra, okej. Jak wyjdzie więcej też nie.
Jak wyjdzie więcej, też się nic nie stanie, byleby nie wyszło mniej, prawda? Bo, bo to jest bardzo ważna rzecz, bo teraz jest szkoła robienia ryb w filetach, prawda?
Okej, dobra. Dobra.
Jest to oczywiście bardzo demokratyczne, bo każdy dostaje mniej więcej równą porcję, zwłaszcza przy rozdawnictwie masowym i tak dalej. Ja dziewiętnastowieczną metodę stosuję patriarchalną po prostu, czyli kroję rybę. Sam biorę sobie zawsze głowę, bo uwielbiam, prawda? I różne wielkości według zasług, uznania i tak dalej, różne wielkości dzwonków. Zawsze będzie różnica, ale ryba w ten sposób przygotowana jest naprawdę smaczniejsza.
Dzielę, żeby było równo i niesprawiedliwie. Pomysł ten w ogóle się zrodził z całego cyklu winowarsztatów. To była taka koncepcja jeszcze wymyślona przez Łukasza Kubiaka, takich spotkań z różnymi znawcami wina, krytykami winiarskimi, ludźmi, którzy żyją winem. Jednym z punktów tych winowarsztatów zawsze było planowane spotkanie ze Zbyszkiem Kmieciem. No tak się złożyło, że to spotkanie odkładało się przez półtora roku z prostej przyczyny. Nie można było znaleźć dobrej kuchni, w której coś takiego da się przeprowadzić. Tutaj w, w Lublinie. E, oczywiście takie kuchnie są, ale był problem z dostępem do nich i no zupełnie można powiedzieć w czasie przypadkowej rozmowy okazało się, że e, w kręgu znajomych taka e, kuchnia istnieje, e, nikt wstępu do niej nie broni. No i że wreszcie można to, to przeprowadzić. Także stąd jesteśmy tutaj w Cisach, w Nałęczowie. No i możemy szaleć w kuchni dużą bandą.
Oddałem najładniejsze kawałki. Jak sum. <laughs>
Czekam aż się rozgrzeje masełko i smażymy szczupaka.
Od razu odwracamy już. To się tylko jak się białe robi od spodu, to już odwracamy na drugą stronę.
Od razu.
Sytuacja wygląda taka. Suma mamy w zasadzie gotowego. Szczupak jest w piecu, zostało mu jeszcze dwadzieścia pięć minut. Eee, robią się w tej chwili buraczki, robi się kapusta, jeszcze jest do zrobienia linii kasza gryczana i zupa.
Słuchajcie, przytulcie się do Zbyszka.
I zupa jeszcze.
Zbyszek potrzebuje przytulenia.
O mój Boże. Bardzo jestem zadowolony właśnie. Zobaczę, spróbuję ogarnąć przestrzeń, a też się napiję wina.
Tak, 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 już powolutku się pojawia. Myślę, że jeszcze jakieś godziny czterdzieści będziemy mieli wszystko gotowe. <laughs> Ale magia się dzieje.
Eee, proszę sobie śmiało kleksa śmietany, po prostu jak należy, jak Pan Bóg przykazał i mamy piękną, piękną zupkę właśnie, taką posilającą, esencjonalną.
Jest taka chwila, kiedy na pokładzie nie ma nikogo, nawet kapitana.
Przepraszam, mógłbyś powiedzieć, że to ja zrobiłam.
Tak, oczywiście. Żeby nie było. Bardzo pozytywnie, jak na piątek trzynastego uważam. Z niczym w zasadzie nie mieliśmy skuchy. Co prawda nieco ten gotowany sum się rozwalił, bo to trzeba jednak specjalistyczny garnek do gotowania, nie? Duża brytwanna, nie? To jest to, co nam... Ale za to jest bardzo fajny, a co najfajniejsze, tamten sum będzie, który mamy, on jest robiony bez dodatku jakiegokolwiek, najmniejszego dodatku soli. Z trzech kilo buraczków po prostu się zrobi tyle, no.
A my chcemy.
No nie da rady.
Michale, podasz te buraczki?
Są, jest kapustka.
Bardzo trzynastego w piątek.
Sam robiłem.
No, człowiek musi zapracować na swoją potrawę.
Pojadłem, pogotowałem, najadłem się, napiłem.
A teraz idzie właśnie sum robiony po staropolsku. Niestety to jest mały sum, nie? W zasadzie taka szproteczka, bo porządny sum to powinien trochę ważyć, no ale też nie mieliśmy dobrego naczynia, żeby go w całości normalnie, sensownie zachować, ale myślę, że będą Państwo zadowoleni.
No wiem, tak przypuszczałem. Gęba.
Kieliszki są pełne.
Już zostało uwiecznione.
Wznosimy zdrowie organizatora tej imprezy i kucharza głównego, tak, Zbyszka.
Tak jest. Zdrowie Jana. Zdrowie Jana i... No to już jak widać pozamiatane. Smutek i cisza w kuchni. Ale do tematu będziemy wracać. A na dzisiaj to pojedli, popili i na P K S.